Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Nazywam się Tomasz Słodki, w studiu witam mojego gościa, Jarek Torbicz, terapeuta i C E O Wibracje Ciszy. Dzień dobry, bardzo mi miło.
Witam pięknie, witam serdecznie.
Cisza potrafi wibrować?
Tak, i to jeszcze jak.
Mhm.
E, przejmująco wręcz.
I co możemy wtedy usłyszeć?
Siebie.
Mhm.
Głębię siebie, właśnie tak jak w pewnym rodzaju hipnozy, który tam sobie, prawda, taki autorski e, opracowałem, jest taka, tak jakbyśmy zanurkowali na sto metrów w głąb, gdzie nie ma nic, nie ma bodźców, nie ma nic, kompletnie jest taka cisza, aż dudni, słyszysz wtedy wręcz swoją krew, prawda, która płynie w grze.
Czyli bicie serca, tak?
Bicie serca to jest głośne e, od, odczucie, ale jest taka cisza, w której w zasadzie wszystko zmienia e, swoją strukturę. I te wibracje, mm, cisza niekoniecznie musi być ciszą soniczną, bo to też nie o taką ciszę nam chodzi, bardziej taką ciszę, która powstaje nam w umyśle, ciszą, ciszę myśli, bo zazwyczaj normalnie jesteśmy w takim potoku, nurcie różnych wielu obrazów, wielu rzeczy, które nam się przewijają przez głowę, przez umysł, a chodzi o to, żeby wejść w taki stan takiej ciszy, że wszystko jest, płynie sobie, ale jakby ty wyszedłeś z tego nurtu.
Czyli jak medytacja trochę taka, tak?
Trochę tak, chociaż nie do końca to o to chodzi, bo też medytacja w pewien sposób nas obliguje do obserwacji tego, ale no musimy usiąść albo coś musimy zrobić. Tutaj w zasadzie możemy w niej być w każdej sytuacji. Nie wiem, gotując obiad, sprzątając, wszystko jedno. Mamy ciszę w głowie, a umysł jest zajęty prostymi czynnościami, na przykład.
Bardzo mi się to podoba. Tym bardziej, że cały czas żyjemy w takim bardzo szybkim świecie, prawda? W którym po prostu wszystko pędzi, mamy miliony bodźców, internet, telefon, telewizja, ludzie, telefon i tak, i tak dalej, i tak dalej.
Dokładnie.
Ale o hipnozie chciałbym porozmawiać. Czym jest hipnoza klasyczna, taka typowa, klasyczna hipnoza?
Taka klasyczna w wydaniu tak zwanym eriksonowskim, którą w sumie bardzo lubię, no jest to takie w bardzo dużym skrócie, bo mamy tutaj limit czasowy, mhm. więc będę strasznie upraszczał i skracał troszeczkę, żeby to te nasze wywody były takie bardzo jasne i przejrzyste. To jest takie przeprogramowywanie niejako podświadomości w stanie takiego pełnego relaksu, rozluźnienia, to się tam alfa, beta, stan e, na dobrą sprawę pracy samego mózgu, częstotliwość jego pracy, która jest na granicy takiego snu. Czyli umysł wtedy nie walczy z terapeutą, nie walczy z tymi sugestiami, które są podawane i na zasadzie pewnych zmian schematów myślowych, pewnych zmian, które mamy w nawykach i tak dalej, i tak dalej. I w, chcąc przestać pić, palić i inne rzeczy na przykład robić, wprowadzamy na to taką nakładkę, inny program. Czasami bywa to też, że dochodzimy do przyczyny takiego, a nie innego zachowania, to też fakt, ale zazwyczaj nakładamy coś, żeby już innym programem nasz umysł mógł iść, żebyśmy mogli inaczej funkcjonować. I to jest taka w skrócie, bardzo dużym, bardzo dużym uproszczeniu, taka definicja hipnozy, tak to ujmijmy.
Ale jest to wszystko bardzo bezpieczne, dlatego że człowiek nie jest odcinany, tak jak czasami widzimy w tych telewizyjnych show, że na pstryknięcie palcem ktoś odpływa. Tu jesteśmy cały czas świadomi tego, co się dzieje, mimo tego, że jesteśmy w podświadomości, tak?
Tak, znaczy w takiej znowuż klasycznej troszeczkę się odpływa, bo właśnie wprowadzamy umysł, czyli mózg w taki trans lekki, żeby on odpuścił, żeby on się wyłączył i wtedy ta komunikacja, powiedzmy, z, o, z pacjentem, z osobą, która się poddaje tej hipnozie, jest na zasadzie często takiej migowej. Albo rusza ktoś rękoma, albo ustami, a, albo głową na zasadzie tak, nie. I to jest taka turboklasyka, która no właśnie jest w tej narracji takiej klasycznej eriksonowskiej. Moja troszeczkę jest inna.
Okej, ale yy, nie, nie jest tak, że nie wiemy, co się dzieje, tak?
Do pewnego momentu jesteśmy świadomi tego, co robimy, co się dzieje w nas, tylko jakby e, mamy do tego taki stosunek nieco pasywny, powiedziałbym, o tak to może bym dobrze ujął, czyli tak, tak, jesteśmy zrelaksowani.
Trochę zrelaksowani jesteśmy w tym wszystkim, tak?
Ktoś, jeżeli ktoś ma fajną metodę narracji i posługuje się fajnymi metaforami, czyli, nie wiem, wizualizuje pewne obrazy, które mogą nam zmienić percepowanie samych siebie, które mogą wprowadzić nas w inne stany, w inne przestrzenie, żebyśmy no w tej wyobraźni możemy wszystko, tak? Nie mamy tam żadnych ograniczeń takich, jak mamy tutaj w tej rzeczywistości, którą percepujemy, więc tam możemy latać, możemy wszystko. No jeżeli ktoś nas fajnie poprowadzi, że teraz się wzbij ponad to, albo zanurkuj tam, albo pójdź tam, zrób to i to, czyli przełamujemy wewnętrznie swojego rodzaju takie bariery, które mamy tu, takie psychiczne, już mentalne, robiąc coś, co jest niby w tej rzeczywistości niemożliwe. No i wtedy umysł nasz, czyli mózg zasysa, że okej, sky is the limit, <laughs> albo dalej, możemy jednak przekroczyć pewne granice samych siebie, możemy to zmienić. Czyli wychodzimy poza pewnego rodzaju przekonania, schematy i tak dalej.
To jakie zmiany są możliwe w umyśle w takim razie w takiej hipnozie klasycznej, tak?
Prawie każde. Prawie każde, prawie każde, tylko wiesz, no to jest też w kwestii jakby gotowości, także nie każdy jest w stanie pójść na całość od razu. Najczęściej jest to asekuracja, bo chcemy trzymać kontrolę. Jest lęk przed zmianą. Chcemy zmiany, ale nie chcemy zmieniać nic. Takie typowe zachowanie, że chcemy z czegoś wyjść, ale nie chcemy zmienić nic w sobie. Paradoks, paradoks, który występuje bardzo często, ponieważ to jest taki mechanizm obronny naszego umysłu, który, taki atawizm swoistego rodzaju, że jeżeli pojawia się strach, lęk, to wyłączamy myślenie, jest tylko tryb walki albo ucieczki, koniec. I <laughs> w momencie, kiedy chcemy wejść głębiej, chcemy dojść do istoty rzeczy, która tam na dobrą sprawę generuje, nazwijmy to problem, albo przyczynę takich, a nie innych zachowań, reakcji i tak dalej, no to tak naprawdę umysł chroni to.
Hmm.
Paradoks, prawda? No bo to jest przyczyną mojej, nie wiem, traumy, mojego złego samopoczucia, mojego dyskomfortu i tak dalej, i tak dalej, ale nie chcę tam tego dotknąć, bo się boję, bo to jest obwarowane wieloma obrazami, em, pamięcią pewnych emocji i tak dalej, i tak dalej, więc umysł ma wbudowany jakby w sobie taki, nazwijmy, program obronny nas samych, y, nas jako istot, jako ludzi, żeby dbać o nasz komfort, czyli jeżeli umysł percepuje, że to jest coś strasznego, niekomfortowego, przykrego, takiego depresyjnego, to to nie, tam nie wchodź. Tam nie wchodzimy, tam jest B, tam demony <laughs> latają i inne różne straszne rzeczy. Takie projekcje nam tworzy i niejako odpycha nas od tej przestrzeni, a my tam potrzebujemy w nim, w nią wejść właśnie, żeby ją przekroczyć.
Bardzo jestem ciekawy twojej metody. On nazywa się...
Ja ją sobie wymyśliłem takie deep dive, bo uwielbiałem zawsze nurkować i to od wielu, wielu lat. Zawsze mnie fascynowało to nurkowanie i e, no oczywiście takie normalne jak najbardziej też, ale miałem takiego e, bakcyla, żeby schodzić jak najniżej. E, no udało mi się prawie do stu metrów dojść. E, e, wszystko bolało, wiesz, no ledwo się oddycha na tej głębokości, bo w zasadzie wszystko ci się kurczy już tak niesamowicie, tętno masz, nie wiem, na poziomie dwudziestu uderzeń na minutę, oddychasz, nie wiem, no może raz albo i w zasadzie raz na dwie minuty, raz na półtorej minuty, żeby jak najbardziej oszczędzać powietrze, no bo masz świadomość, że masz sporo czasu, musisz poświęcić na to, żeby wyjść, czyli parę dekompresji musisz po drodze zrobić, nie możesz sobie tak wypłynąć jak korek, bo by cię rozerwało.
Och, to uszy musiały boleć.
Więc też sytuacja, w której, do której zmuszamy niejako, czy zmusiłem niejako swoje ciało, świadomość, że za chwilę może z tej ciemności coś wypłynąć i mnie zjeść, bo nie wiem, co tam, czego się mogę spodziewać. Totalna cisza, totalna ciemność, nie wiesz w zasadzie, gdzie jest góra, gdzie jest dół, jesteś odcięty od wszystkiego. Takiej jakby, wiesz, takiej nicości, tak? No i właśnie słyszysz tylko, jak płynie krew, no powiedzmy to oddychanie przez oktopus to jest straszny hałas wtedy, czyli przez ten automat do oddychania pod wodą. I masz mnóstwo organów, mózg ci odpala takie czerwone flary, że po prostu masz ochotę wyskoczyć teraz, już w tej chwili. Jak opanujesz?
Czyli takie zmierzenie też się ze sobą dość mocno, ale,
Tak, patrzysz, patrzysz na ten cały system reaktywny, który ci odpala. I to jest to.
ale czy to znaczy, że wskakujesz, nie wiem, na trzydzieści metrów pod wodę z osobami, które chcą przejść hipnozę w twojej metodzie?
Nie, nie, nie. Nie, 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 to jest tylko taka, powiedzmy, odniesienie i metafora, że <laughs> Zanurkowanie w siebie. Chodzi o to takie, żebyśmy mogli zejść w siebie jak najniżej. Oczywiście to jest pejoratywnie z tym najniżej, ale tak głęboko, głęboko. I zaczynamy nawet od pierwszego razu. I każdy, no, każdy może na początku zejść na piętnaście metrów, dwadzieścia, a może na pięć. To jest indywidualna kwestia, ale już schodzimy w dół. Nie pływamy po powierzchni, nie udajemy, że tam nie, nie bijemy piany na powierzchni, nie mówimy o problemie jako o problemie. Przychodzi ktoś, z czym pracujemy dzisiaj? Co chcemy zmienić? Na co jesteś gotowy? Na to, na to, na to. Dobra, no to pyk, zakładamy sprzęt, nurkujemy. I wtedy dzieją się bardzo fajne rzeczy, bo tak naprawdę to ten ktoś prowadzi, ja mu tylko towarzyszę. Staram się, żeby go nakierowywać, troszeczkę w jakiś sposób e, kierować tam, gdzie akurat on albo się boi, albo czegoś jest niepewny. E, On ma też pewność tego, że jest bezpieczny, bo jest w moim towarzystwie, więc nie ucieknie, nie wyskoczy nam na powierzchnię, bo jest po to ta, to moje towarzystwo.
No tak, nie? I poza tym dekompresja, cały czas pamiętamy, że tak szybko nie można uciec z tego momentu, który zaczynamy teraz przepracowywać.
Dokładnie. Dokładnie.
Online'owo czy stacjonarnie?
I tak, i tak. Znaczy oczywiście fajniej jest na żywo, stacjonarnie, bo wtedy jeszcze dochodzi, prawda, ten aspekt, że możemy sobie jakąś zaimplementować fajną muzę, też z mojego systemu, też inaczej troszkę jest inne flow, inna energia, inaczej energia troszeczkę płynie. No jest ten kontakt też taki. Przy okazji też gdzieś tam można tego człowieka nacisnąć w jakieś miejsca spustowe, czy jakiś taki, żeby szybciej e, wszedł w ten stopień, w ten stan takiego pełnego relaksu, e, żeby szybciej też się pozbył jakichś tam napięć i w głowie, i w ciele. Więc to jest ten aspekt dodany, tak? Ale oczywiście online jak najbardziej, z podobnym efektem, może troszeczkę wtedy to nieco dłużej trwa.
To powiedz, jak można się skontaktować, gdyby ktoś chciał popływać z tobą po meandrach swoich różnych ograniczeń i rzeczy do przepracowania?
W każdy możliwy sposób, praktycznie każdy komunikator, mailowo, wibracje ciszy kropka p l. W tej chwili jeszcze powstaje nowa strona hipnoza ciszy kropka p l, na którą też zapraszam. Na razie jest w wersji próbnej, ale za chwilę będzie to wszystko hulało.
No to zapraszamy. Jarek Torbicz był moim gościem, terapeuta z Wibracje Ciszy. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję ślicznie.
Ja nazywam się Tomasz Słodki, realizacja Camilo Castro. To tyle na dziś. Dziękujemy, do zobaczenia.